Witaj, słońce. Jestem Bryce Tank Trust, kobieta biznesu, była prezydentka i ikona seksu. Była cieśniejsza. Ale tylko dlatego, że mam standardy, nie oznacza to, że nie mogę być sojuszniczką. Dlatego przedstawię wam moją nową kolekcję Weź mi, obciągnij, razem z makijażem dla mężczyzn.
Takie męskie.
Możesz też spróbować tych męskich butów dla tych na górze i na dole, ponieważ każdym dniem możemy coraz bardziej oddalać się od Boga. Nie wiem, co chcesz z tym zrobić, ale wiem, co oni będą. Przecież to odkurzacz. Tak, ale nie wiesz, jak z niego korzystają.
Widzę, że próbuje się zmienić. Ostatnim razem, gdy była na Alei Tolerancji, to miała kombinezon. A dzisiaj nawet się przywitała.
Która jest godzina? Może i nie znam się za bardzo na gejach, ale w tym miesiącu ich wspieram. Nie możesz powiedzieć homoseksualny bez my. Może i dodają literki, ale ja dodaję tolerancję. Kurwa, mój cenny akronim! Czy osoby queer myślą, że to są jakieś puzzle dla reszty z nas? Czym jest L G B T, moje misie?
Ale ja nie jestem homo, ja mam dziewczynę.
Wiesz, nabrałeś mnie, to i nabierzesz ją. Jeżeli homoseksualizm jest takim grzechem, to czemu Bóg stworzył gejowe porno tak zajebiste? Jeśli chcesz być gej, to chcesz być slay.
Przecież powiedziałaś im, że są do dupy.
To było dawno i nieprawda. Zaczekaj, Donovan, widzę jakiegoś geja. Geje są do dupy. Cóż, poprawili się, bo się wzbogaciłam. Spróbuj przymknąć mą dziurkę. Bądź gotowy na reklamę, nie na rozciąganie.
O, przy pani, jest już północ.
Chuj mnie to obchodzi?
Jest pierwszego lipca.
Spieprzaj, wypierdalaj stąd z tym całym gejostwem!
Ja zerwałem z dziewczyną dla tej roboty.
To ją odzyska!